Ej, słuchajcie, dzisiaj nie nagrywam. Kilka dni temu wziąłem samochód do testów i mówię, a nagram sobie jutro, jutro, a nie, może lepiej w niedzielę, bo wiecie, będzie dużo czasu, będzie cicho, spokojnie. Wstaję rano i co słyszę?
W Krakowie mamy teraz minus siedem stopni i zachmurzenie. Dzisiaj mamy opady śniegu, najwyższa prognozowana temperatura to minus pięć stopni, najniższa minus siedem stopni.
Nie wychodzę. No doszedłem do samochodu, w sumie wsiadłem, ale myślę, że nie ma sensu wyjść na zewnątrz, ponieważ odczuwalna jest minus piętnaście. Yy, wieje lekki wiatr, taki nie wiem ile, ze sto kilometrów na godzinę. No i co w związku z tym zrobić? <laughs> Nagrywać cały test ze środka? Przecież nawet nie widzicie, czym my jeździmy. Słuchajcie, samochód, w którym dzisiaj siedzę, i jest to samochód produkowany od dwa tysiące dwunastego roku, czyli jest z nami już prawie dziesięć lat na rynku i prawie w ogóle my go nie znamy, chociaż to jest bardzo znana marka, słuchajcie, naprawdę. Jeżeli oglądniecie dzisiaj ten test do końca, to prawdopodobnie zobaczycie ten samochód dzisiaj pierwszy raz w życiu na oczy. Krysiu, a czasami z dziś spod ósemki nie ma tego samochodu już ze sześć lat? A ty wiedziałaś, kobito, że to jest w ogóle Fiat? Także słuchajcie, no mm, chłopaki nie płaczą, nie ma miękkiej gry, jest minus siedem, a my musimy nagrać, a poza tym musimy mieć czysty samochód, czyli musimy wjechać na myjnię i to umyć. Słuchajcie, da się, nawet na minus dziesięć da się, tylko potem trzeba zrobić kilka takich podstawowych rzeczy, żeby auto nam nie zamarzło, ale nie ma stresu, także ja się rozbieram do podkoszulka i <laughs> to sobie umyć. A może bez podkoszulka? Jak Rambo, czerwona opaska i wiecie, w śniegu i robi, pracuje roki, tamten, co ćwiczy, ćwiczy. Spróbuję, ale może bez podkoszulka innym razem. Dzisiaj pierwszy trening, nie będę przesadzał. I jesteśmy. Mega poświęcenie, ale jakoś się udało. Słuchajcie, z zewnątrz będzie super mega szybko, z tego względu, że wiecie co jest. Minus siedem stopni, odczuwalna minus piętnaście, wieje, pada śnieg, jest po prostu koniec. Nawet nie mam pojęcia, jak wyjdzie nam głos. Mam nadzieję, że wyjdzie całkiem w porządku. Także słuchajcie, szybciutko skrótem na zewnątrz i wpadamy do środka. Fiat pięćset L.
Progowa-, produkowany od dwa tysiące dwunastego roku. Mm, do dnia dzisiejszego w-, w samochód, który widzicie tutaj na, na filmie, jest to ósma seria. E, dwa dni temu wyszła seria dziewiąta, ale jeszcze tego mm, nie widzieliśmy, bo dopiero za niedługo wejdzie do salonów. Słuchajcie, Fiat pięćset L wyprodukowany, mm, po super sukcesie Fiata pięćset w dwa tysiące siódmym roku, kiedy zrobili Fiata pięćset, po trzydziestu dwóch latach reaktywowali go, mm, na rynku. Odniósł super sukces w sprzedaży i na podstawie Fiata pięćset, yy, pomyśleli, że może zrobią jakiegoś takiego duże kombi, może jakiegoś minivana i właśnie po pięciu latach od, od debiutu Fiata pięćset, czyli roku dwa tysiące dwunastego, zadebiutował nam Fiat pięćset L. Samochód ogólnie praktycznie niewidoczny u nas na, na polskim rynku, a nawet kiedy widoczny, to może niezauważalny. Samochód mega niedoceniony, e, bo ludzie myślą, że po prostu, nie wiem, że to jest Fiat i dlatego może mają jakieś uprzedzenie. Fiat ogólnie jako, jako producent robi bardzo dobre samochody, robi bardzo dobre silniki, z czego akurat tutaj już w Fiacie pięćset L w tym momencie został tylko jeden silnik jeden cztery szesnaście V benzynowy, e, o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni, który mamy właśnie w tym samochodzie. Słuchajcie, odkąd jeżdżę tym samochodem kilka dni, zapytałem kilku moich znajomych, mm, żeby zobaczyli ten samochód i czy im się podoba i czy w ogóle ten samochód kiedykolwiek widzieli na oczy. I pierwsze wrażenie zawsze było takie, że o rany boskie, to jest ta Multipla. Ale słuchajcie, no po tym przodzie może troszeczkę, co nie? Bo są takie podwójne lampy, chociaż w Fiacie, Fiacie pięćset normalnym też są te podwójne lampy, tylko może nie są aż tak wysoko. Pierwsze wrażenie Fiat Multipla, Fiat Multipla wszyscy, Fiata Multipla wszyscy znają z tego względu, że ten, że ten samochodzik nie był zbyt piękny. No może inaczej, nie mówi się o samochodach, że są brzydkie lub nie, lub ładne, ale są mm, inne po prostu, no inne, tak? Fiat Multipla był samochodem innym. W tym momencie Fiat pięćset L też jest samochodem innym i nie można powiedzieć mu, że ten samochód jest w jakimś stopniu brzydki. Słuchajcie, samochód jest naprawdę fajny pod względem użytecznym, ponieważ jest bardzo wysoki, ma lekko podwyższone zawieszenie, także bardzo dobrze się tym samochodem jeździ po mieście, bardzo dobrze się tym samochodem jeździ po dziurach, praktycznie w ogóle nic nie czuć. Bardzo dobrze do tego samochodu wysoko się wsiada. Zaraz Wam pokażę, jak wejdziemy sobie do środka. Samochód ma tak mega wykorzystaną przestrzeń w środku, że to jest po prostu nieprawdopodobne. Płyta podłogowa tego samochodu to jest taka płyta podłogowa od Fiata, praktycznie każdy model Fiata jest na tej płycie zrobiony, bo ta płyta nazywa się dokładnie chyba S C C S i to jest płyta, która mm, się powiększa do danego modelu, który potrzebują. Także powiększają rozstawości, powiększają płytę i tak samo jak Fiat Grande Punto, Fiat Bravo, Fiat Doblo, Fiat pięćset X L, jak tu widzicie, czy Fiat pięćset X jest praktycznie na tej samej płycie podłogowej zrobiony. Samochód ogólnie bardzo fajny, z bardzo wieloma możliwościami konfiguracji, jeżeli chodzi o kolorystykę, e, aranżację wnętrza, podobnie jak Mini Countryman, z czego Mini to jest taki samochód od B M W, dlatego ma całkowicie inny target klienta i też całkowicie inaczej kosztuje. Słuchajcie, chodźcie szybciutko do środka, bo ja już naprawdę zamarzam, a, a za chwileczkę mi pęknie obiektyw od kamery. Idziemy do środka. Proszę pana, a ma dociągi? Nie, nie ma dociągów, Fiat dociągu nie miał. Słuchajcie, bardzo duże drzwi, od razu szybciutko pokażemy. Tutaj ta odległość drzwi strasznie wysoka. Jak staniecie koło jakiegoś innego samochodu, to jest taki typowy minivan.
I bardzo fajna pozycja, jeżeli chcemy zajmować miejsce za kierownicą. Dla kogoś, kto, e, szczególnie może dla osób starszych, którzy lubią siadać tak wysoko, żeby jakoś nie siadać bardzo na ziemi, potem ciężko z samochodu wyjść. Tutaj jest po prostu ta pozycja idealna. Poza tym też regulowany fotel na wysokość, możemy go sobie jeszcze podwyższyć i to jest super rzecz. Słuchajcie, miejsca w tym samochodzie jest po prostu tyle, że aż na pierwszy rzut oka, aż nie do wiary. Chodźcie do środka. Jesteśmy w środku, słuchajcie, aż z wrażenia z tej różnicy temperatur zaparował nam obiektyw, ale już została sprawa ogarnięta. Także po wejściu do środka, przez te trójkąciki, które są tutaj, przez tą bardzo wielką przednią szybę oraz bardzo wysokie te szyby boczne, macie wrażenie tutaj siedząc za kierownicą, że jesteście motorniczym w tramwaju. Naprawdę jest widok taki, że, że macie wrażenie, że widzicie wszystko, a nawet za dużo. Lusterka w samochodzie są tak wielkie, że dzisiaj moglibyśmy spokojnie je użyć jako łopaty do odgarniania śniegu. Widać w lusterkach kompletnie wszystko. Tutaj akurat sterowane manualnie. Aczkolwiek wyposażenie tego samochodu to jest nieskończenie długa możliwość konfiguracji. Ja w tym momencie siedzę w wersji Mirror. Jest to taka wersja jak gdyby druga od końca i nie jest jakoś mega bardzo mocno wyposażony, ale wszystkie rzeczy, które w tym samochodzie powinny być, to są. Słuchajcie, są elektryczne szyby, ponieważ to jest podstawowa rzecz. Jest klimatyzacja, ponieważ też klimatyzacja w tych czasach jest to podstawowa rzecz. Wszystkie rzeczy, wszystkie guziki, nie ma tu jak widzicie jakiegoś wielkiego przesytu guzików. Są tylko podstawowe pokrętła do mm, ogrzewania i klimatyzacji, z czego tutaj sobie po prostu układamy, jakim, gdzie chcemy, żeby nam wiało. Tutaj prędkość nawiewu, tutaj ciepło lub zimno, klimatyzacja, ogrzewanie tylnej szyby, zamykamy obieg wewnętrzny. To jest wszystko tyle. Tutaj wejście dwanaście woltów, dwa wejścia U S B, wyłącznik E S P i może w tym samochodzie ten, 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 ten znaczek tu brzmi śmiesznie, bo ten samochód ogólnie nie jest samochodem rajdowym, ale warto, że jest, ponieważ bardzo się to przydaje w ciężkich warunkach. Słuchajcie, bardzo fajny system multimedialny w tym samochodzie, a na co trzeba zwrócić uwagę, szczególną uwagę, to na ekranik, który tutaj jest w tym samochodzie, jest taki lekko matowy, słuchajcie, i on w ogóle, ale to w ogóle się nie palcuje, słuchajcie, nic. W porównaniu do ekranów tych, co są w tych droższych samochodach, wszystkich Audi, B M W, Mercedes, każdym innym, ekrany są piękne, takie fajne tablety, tylko w momencie, kiedy dotykacie palcami, za każdym razem palec zostaje odbity. W tym samochodzie kompletnie, słuchajcie, nic. System multimedialny w tym samochodzie ogólnie jest bardzo fajny, bardzo fajnie rozwinięty, bardzo in-, bardzo intuicyjny. Nauczyłem się go w sekundę. Ustawiłem sobie tutaj u góry swoje radia, ponieważ jest to bardzo fajne, bardzo intuicyjne. Przechodzicie sobie jakieś radyjko, wciskacie jest, wciskacie jest, ustawiacie falę, wciskacie jest, ustawiacie falę, wciskacie jest. Także super rzecz. Słuchajcie, system multimedialny akurat tutaj w tym samochodzie podłączamy za pomocą kabelka po prostu telefon, Apple CarPlay i Android Auto podłącza się w ułamku sekundy i w tym momencie, kiedy podłączamy sobie telefon, wchodzicie sobie po prostu w Android i od razu natychmiast jest nawigacja z waszego telefonu. Także pod tym względem samochód naprawdę bardzo fajny, szybciutka reakcja, nie musicie kompletnie patrzeć w telefon, wasz telefon przenosi się po prostu na ekran Monitorka tutaj w samochodzie. Także pod tym względem duży plus i bardzo mi się tutaj w tym samochodzie spodobało. Słuchajcie, system start-stop w tym samochodzie, który ja wyłączam od razu po wejściu do samochodu, to jest system, który po prostu wyłącza Wam silnik dla oszczędności na światłach i jak jest korek na przykład, to to cały czas jest gaśnie, świeci, gaśnie, świeci, gaśnie. Ja ogólnie tego nie lubię, zawsze mam to wyłączone. I na co trzeba zwrócić uwagę w samochodzie Fiat, super rzecz, wspomaganie City. To jest taka funkcja, którą tutaj wciskamy i na parkingu, zaraz Wam pokażę, kiedy ją wciśniemy, na parkingu kierownica obraca się tak lekko, że macie przez chwilę wrażenie, że jak zrobicie tak, to się po prostu sama zakręci do końca w jedną i w drugą stronę. Także pod tym względem sterowanie tym samochodem na parkingu to jest super sprawa i, i takie wspomaganie w tych samochodach jest montowane już od, po, z powodzeniem od ponad dwudziestu lat. Słuchajcie, wielofunkcyjna kierownica, tak jak widzicie, jakbyśmy zabrali znaczek, równie dobrze mogłaby powędrować do Jeepa, bo jak wiemy, Fiat i Jeep to w tym momencie jeden koncern, także wielofunkcyjna, fajna, guziczki możecie spotkać równie dobrze w Jeepie Grand Cherokee S R T, bo są praktycznie identycznie takie same, a samochód jest pięć razy, gdzie pięć razy, sześć razy, siedem razy droższy oczywiście, co nie? Zegary w tym samochodzie normalne, jeszcze takie analogiczne, gdzie tutaj w tym miejscu mamy zwykły prędkościomierz, po prawej stronie mamy obrotomierz, a na środku pokazuje nam ogólny komputer pokładowy. Możemy sobie zmieniać wszystkie funkcje i sprawdzać sobie i ustawić sobie to, co po prostu w samochodzie potrzebujemy. Co spodobało mi się w tym samochodzie super, to ostrzeganie o niezapiętych pasach. Słuchajcie, w samochodach typu szczególnie francuskich Renault, jak nie zapniecie pasów, jest dźwięk po prostu po chwili taki, że macie wrażenie, że, że po prostu coś się stało i zaraz coś wybuchnie. A tutaj w tym samochodzie jest po prostu tak strasznie delikatnie, takie, takie po prostu ostrzeżenie, nawet nie ostrzeżenie, tylko takie jakby było przepraszam, przepraszam, zatnij pasy, przepraszam. Bardzo mi się to spodobało. Deska rozdzielcza, słuchajcie, w tym samochodzie jest skonfigurowana na milion sposobów. Mamy samochód srebrny z zewnątrz, więc deska jest srebrna. Jeżeli mamy samochód czerwony, te elementy deski są czerwone. Jeżeli mamy niebieski, niebieski. Jeżeli zielony, zielony i tak za każdym razem. Słuchajcie, we Fiatach pięćset możemy mieć taką wersję kolorystyczną, nazywa się to bicolor, gdzie samochód ma czarny dach i, i inną kolor nadwozia, także to wygląda bardzo fajnie. Fotele w tych samochodach ogólnie z napisem Fiat pięćset. Możliwość konfiguracji tych materiałów, czy to półskóra, czy alcantara, czy cokolwiek innego, czy wzorów takich, akurat jeżeli chodzi o Fiata, jest po prostu nieskończenie długa. Jest podobna właśnie sytuacja, jak powiedziałem wcześniej, z Mini, gdzie właśnie wszystkie te dodateczki we wnętrzu, gdzie możemy sobie to wszystko skonfigurować, są bardzo fajne. To są oczywiście dodatki, za które trzeba dodatkowo płacić, ale to jest super, ponieważ samochód możemy skonfigurować stricte pod siebie i wszystkie rzeczy, które będą w samochodzie, będą nam się podobały. Słuchajcie, samochód jest strasznie przestronny. Nad głową jest bardzo dużo miejsca, nad głową zostaje około trzydzieści centymetrów miejsca i Nawet najwyższa osoba znajdzie tutaj sobie spokojnie pozycję za kierownicą. Kierownica oczywiście regulowana we wszystkich płaszczyznach, czyli możemy sobie ją schować, wyciągnąć, dać na górę, na dół. Także pod tym względem każdy sobie znajdzie coś dla siebie. Co najważniejsze, przestronność tej kabiny jest tak ogromna, że nawet jak ja siedzę tutaj z lewej strony, to nie dostaję ręką tutaj, żeby się opierać o drzwi, ponieważ te drzwi są ode mnie odsunięte jakieś jeszcze dwadzieścia centymetrów. Także jak na Fiata pięćset, nawet takiego powiększonego, to przestrzeń pasażerska i w ogóle kabina została tak wykorzystana, że ten samochód jest po prostu aż za duży. Słuchajcie, z tyłu jest tak dużo miejsca i fotele są składane, przesuwne. Za chwileczkę Wam pokażę, jak to działa. Słuchajcie, wielkość drzwi i dostęp tutaj do przestrzeni pasażerskiej jest po prostu przesuper. Z tego względu, że na przykład jak mamy tutaj fotelik z dziećmi, bardzo łatwo po prostu możemy do niego sobie tutaj dojść na stojąco. Dzieci tutaj nie kopią, nie brudzą nas po fotelu, ponieważ jest tu bardzo dużo miejsca. I pod tym względem ten akurat samochód idealny jest dla rodziny dwa plus dwa, z tego względu, że w takich jakichś normalnych samochodzikach, nawet lekko jakichś sportowych, bardzo często ciężki jest dostęp, nawet kiedy z tyłu są drzwi, ciężki jest dostęp na kanapę. Teraz sobie szybciutko zajmiemy miejsce, czy da się łatwo wchodzić, słuchajcie. I tak. Da się bardzo łatwo wchodzić, butami w ogóle tutaj nic nie skopałem. Zamykamy drzwi, bo zimno. Ja mam metr osiemdziesiąt wzrostu, jeszcze trzydzieści centymetrów miejsca przed, przede mną, także pod tym względem jest super. Bla, brak tunela, środ-, tunela środkowego, słuchajcie, z zimna ja aż nie mogę mówić normalnie. Brak tunela środkowego pozwala na tym, żebym usiadł sobie spokojnie na środku. Popatrzcie, buty mam u siebie, nie mam tutaj u kolegów. Jest elegancko. Wejście U S B dla pasażerów siedzących z tyłu, fotele odsunięte, słuchajcie, na odległość środkowych słupków, także jest zrobione tak, żeby ci z przodu też mieli wygodnie. Przednia szyba, przednia przestrzeń pasażerska, słuchajcie, przedni, przednia część samochodu to jak, tak jak powiedziałem już, maszynista w Pendolino, przez te okienka tutaj to i tamto, jakby tych trójkątów nie było, tylko taka półokrągła szyba, to już w ogóle. Jedziecie po prostu tramwajem i widzicie wszystko. W tym samochodzie macie wrażenie, że możecie więcej z tego względu, że widzicie więcej. Jest taki troszeczkę jak gdyby mini, mini S U V. Jedziecie taki lekko podwyższony, wyższy od, od innych samochodów. Jest super. Ja nad głową, słuchajcie, mam spokojnie jeszcze na jakieś cztery palce miejsca, także nawet siedząc tutaj elegancko wyprostowany, metr osiemdziesiąt wzrostu jest przesuper, także tutaj nie ma na co narzekać. I co jest fajną rzeczą tutaj, co Wam pokażę, słuchajcie, kanapa dzieli się na jedną trzecią i dwie trzecie i możemy sobie tą kanapę tutaj przesuwać, gdzie możemy automatycznie powiększyć przestrzeń pasażerską i położyć to oparcie fotela troszeczkę bardziej należąco, żeby ktoś mógł sobie wygodniej posiedzieć i się przespać. Także pod tym względem rozwiązania super. Wnętrze samochodu jest po prostu tak mega zaadoptowane i tak mega wykorzystane w całości, że aż po prostu nie do wiary. Oczywiście materiały użyte w tym samochodzie to są zwykłe plastiki, także tutaj wszystko dookoła jest z plastiku, z czego to jest niesamowita sytuacja, bo myślałem, że w tych czasach już tego nie ma, ale szyby na korbę, tak zwany korbotronik.
Ale z drugiej strony możemy zerknąć na to na plus, że się nie będzie psuło, tak? No to taki, taki wiecie, dyskusyjny plusik, no dyskusyjny plusik, żeby dać plus po prostu na siłę, nie będzie się psuło, ale Korbotronik teraz w tych czasach już naprawdę aż dziwnie wygląda. Materiały tutaj w tym samochodzie to wszystko przeważnie plastik, tylko że to tak fajnie jest zgrane i skomponowane, że słuchajcie, zobaczmy sobie nawet tutaj teraz siedząc z tyłu, czy w tym samochodzie coś zgrzypi. Wszystko jest tak fajnie złożone, że tutaj kompletnie nic nie zgrzypi. Oglądnijcie sobie mój filmik z B M W X jeden, gdzie dotykamy deskę rozdzielczą w tych miejscach gdzieś mniej więcej i wszystko tak trzeszczy po prostu jakby, jakby się miało zaraz rozlecieć. Także pod tym względem, nawet kiedy tu jest plastikowo, to jest po prostu fajnie. Chodźcie, zobaczymy bagażnik. Bagażnik otwieramy za pomocą ręki. Słuchajcie, e, i czterysta litrów pojemności. Także o litrach to może nie rozmawiajmy, bo litry czasami ludziom nic nie mówią. Ale bagażnik bardzo wysoki, taki kwadratowy, także na spokojnie wszystko w tym bagażniku się zmieści. Tutaj brakuje nam półeczki, której nie ma w tym samochodzie, ale możemy sobie ją ustawiać tutaj na różnych poziomach i wtedy, kiedy zrobimy sobie półeczkę, tutaj mamy taki dwuczęściowy bagażnik, gdzie możemy coś sobie kłaść u góry, pod spodem co tam chcemy. Pod spodem oczywiście koło dojazdowe normalne, podnośnik, wszystkie rzeczy, czyli ten samochód jest jeszcze w tych czasach taki zrobiony jak normalny samochód jeszcze dawniej. Ta przesuwna kanapa, gdzie możemy ją sobie przesunąć tam do przodu, powiększy nam bagażnik jeszcze jakieś trzydzieści litrów, tylko że same te trzydzieści litrów nam nic nie daje, tylko, e, całokształt tego, że ten bagażnik naprawdę wtedy jest dosyć bardzo duży. I proszę zobaczcie, teraz w tym momencie te fotele już zostały przesunięte, także przesunęło się jeszcze o kilka centymetrów tamto. Jeżeli przesuniemy tą część, tamten bagażnik też bardzo nam się powiększy. Będziemy mogli tutaj dużo więcej rzeczy zapakować, także pod tym względem Fiat pięćset L naprawdę robi grubą robotę. Bagażnik zamykany ręką, ale wcale nie jest jakoś bardzo ciężka. Chodźcie, zobaczymy silnik. Otwieramy normalnie, jak w każdym innym samochodziku. I słuchajcie, teraz Wam pokażę, co mnie bardzo miło w tym samochodzie zaskoczyło. To jest po prostu niesamowicie fajna historia. Patrzcie. Żadnego patyka, żadnej podpórki. Fiat pięćset, a maska silnika jest na amortyzatorkach, czyli tylko dotykamy po prostu guziczek do otwierania i maska idzie sobie sama do góry. Słuchajcie, w tym samochodzie silnik jeden cztery szesnaście V dziewięćdziesiąt pięć koni, czyli taki zwykły, normalny, starodawny silnik z pośrednim wtryskiem paliwa. I praktycznie na dzień dzisiejszy został tylko ten silnik. Wcześniej mieliśmy za ostatnie dziesięć lat, praktycznie dziewięć lat produkcji tego samochodu były tu montowane silniki dwucylindrowe dziewięćset Twin R, którego nigdy w życiu nie widziałem. To tylko silnik, który gdzieś tam spotykałem zawsze w gazetach i na, na papierze. Może gdzieś tam, gdzieś w Europie te silniki były, w Polsce chyba nigdy w życiu nie spotkałem. Słuchajcie, jeden cztery Turbojet, którego już niestety nie ma ze względu na emisję spalin. Bardzo fajny silnik z możliwościami tuningowymi takimi, że aż po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. W serii akurat Fiacie pięćset L wychodziły z mocą sto dwadzieścia koni, ale w Abartach, w Grande Punto czy, czy w pięćset zwykłej wychodziło z mocą sto osiemdziesiąt koni, a tą moc można było jeszcze grubo wysoko podwyższać.
Do tego jeszcze dwa silniki diesla, jeden trzy multijet i jeden sześć multijet sto pięciokonny, silnik bardzo fajny, jeszcze do zeszłego roku był dostępny, w tym momencie już tego silnika nie ma, tak jak powiedziałem, został tylko silnik jeden cztery szesnaście V dziewięćdziesiąt pięć koni. Silnik nadający się idealnie do instalacji gazowej, ponieważ możemy spokojnie sobie tu założyć instalację B R C lub instalację Staga. Koszt takiej instalacji to jakieś dwa i pół, dwa tysiące osiemset złotych i samochodzik wtedy zrobi się samochodzikiem oszczędnym. Słuchajcie, silnik ten to jest chyba najsłabsza, e, część tego samochodu, ale nie pod względem awaryjności, a pod względem mocy, ponieważ dziewięćdziesiąt pięć koni wolnosące w tym samochodzie naprawdę to jest samochód tylko do przemieszczania się praktycznie tak wolnostajnie, prostoliniowo, ale też jak ktoś nie jest typowym, e, Krzysztofem Hołowczycem i nie ma żyłki rajdowca, taki silnik spokojnie do miasta powinien mu wystarczyć i na wyjazdy spokojnie jakieś działeczki, wakacje możecie sobie ogarnąć bez najmniejszego problemu, tylko nie będzie to jakaś jazda bardzo szybka. Słuchajcie, koszty serwisowania takiego samochodu to naprawdę jest na jest jeden z najlepszych i najtańszych samochodów w tym momencie na rynku, bo Fiaty ogólnie zawsze są, e, bardzo tanie, bardzo przyjazne dla klientów i na przykład serwis taki olejowy, e, filtr, filtry oleje i taki podstawowy serwis w serwisie Fiata to rząd kwoty mniej więcej sześćset siedemset złotych powinno się to zamknąć. Mówię po prostu o serwisie. Cena już jest praktycznie taka sama jak w normalnych, mm, u normalnego mechanika czy w normalnych takich nieautoryzowanych warsztatach, z tego względu, że Fiat to jest po prostu Fiat. Jeden z najtańszych samochodów na rynku, jeden z najtańszych samochodów w utrzymaniu, także wydaje mi się, że przebija nawet Skodę. Słuchajcie, rozwiązania tego samochodu, szczególnie to jeżeli chodzi o zawieszenie, są tak proste i takie, e, mało skomplikowane, że z przodu oczywiście układ hamulcowy to nie będę mówił, bo to jest w sam-, każdym samochodzie, ale z przodu mamy na przykład tylko wahacz, e, łącznik stabilizatora, stabilizator, amortyzator, sprężyna, piasta, nic więcej. Z tyłu jest belka wleczona, dwie sprężyny, dwa amortyzatorki, także tutaj naprawdę koszty utrzymania tego samochodu są na, e, bardzo niskim poziomie i jeszcze do tego wszystkiego ten samochód się nie psuje. To jest w ogóle, to jest w ogóle fenomen cały tego samochodu. Naprawdę, jeżeli ktoś chce coś źle powiedzieć o Fiacie i ma jakieś zastrzeżenia, to bardzo proszę pisać w komentarzach, tylko takie potwierdzone informacje, że Fiat to mu się psuje na potęgę i nie może tym samochodem jeździć. Z tego, co ja pamiętam, z tego, co wiem, wszyscy moi znajomi, którzy jeżdżą Fiatami, nie narzekają, jeżdżą tymi samochodami wiele lat i te samochody nie przysparzają klientom w ogóle problemów. Także wsiadamy i jeździmy. Jeżeli tylko komuś nie przeszkadza po prostu nazwa jako nazwa i jako producent, samochody są naprawdę fajne i polecam wszystkim. Także słuchajcie, jeżeli podobał Wam się mój dzisiejszy test w takich bardzo mocno ekstremalnych warunkach, ponieważ ja z zimna już nie mogę mówić, to łapeczka w górę, subskrypcja, odwiedzajcie mojego Instagrama, zobaczcie, co tam się dzieje, tam się dzieje wszystko na bieżąco. Dzisiaj po prostu pierwszy raz w życiu pogoda zaskoczyła nie tylko drogowców, bo zaskoczyła również mnie. Ja przy tym samochodzie dzisiaj kompletnie zamarzłem. Także pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam Was do następnego odcinka. Także słuchajcie, żeby tradycji stało się zadość, to w okularkach też troszkę pojeździmy. Spod czapeczki kukuryku wygląda całkiem nieźle.
I słuchajcie, kilka, kilka słów i kilka zdań na temat tego samochodu. Ja jestem zamarznięty, powiem wam szczerze. To, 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 co tutaj się stało dzisiaj, to jest po prostu koniec. Tutaj ogrzewanie w tym momencie na full i próbuję się jakoś dogrzać, jak gdyby siedząc na kominku. Słuchajcie, dla kogo jest Fiat pięćset L? Skąd w ogóle ten samochód powstał i dlaczego on jest do dnia dzisiejszego na rynku? Słuchajcie, samochód jest mega fajny. Fiat zrobił mega fajną i grubą robotę, co docenili oczywiście kierowcy za granicą. Słuchajcie, we Włoszech, we Francji, w Niemczech te samochody po prostu się sprzedają w bardzo dużych ilościach i też stamtąd te samochody są tutaj do nas sprowadzane i ściągane. W Polsce sprzedaż tego samochodu jest taka kurczę nie do końca. Ja mam wielką nadzieję, że po tym filmie ludzie zrozumieją tak naprawdę, w ogóle się dowiedzą, że ten samochód jest i pójdą sobie sprawdzić do salonu, dotknąć ten samochód z bliska, sprawdzić to wszystko, co tutaj się dzieje, bo e, naprawdę ten samochód jest warty zainteresowania. Uwierzcie mi, naprawdę warty zainteresowania. Słuchajcie, ceny tych samochodów zaczynają się w okolicach tam sześćdziesięciu paru tysięcy, kończą się gdzieś tam w jakiejś pewnie wyższej granicy, z tego względu, że możliwość konfiguracji tego samochodu jest nieskończenie duża. Tak jak powiedziałem, to jest samochód podobny jak Mini Countryman, gdzie właśnie dużo tutaj tych wszystkich dodatków, tych smaczków możemy sobie zmieniać. To jest po prostu możliwości tyle. Ja jadę akurat taką wersją, gdzie jest, można powiedzieć, takie praktycznie podstawowe to wyposażenie, ale możecie sobie tutaj po prostu w tym samochodzie wybrać co tylko chcecie, bo naprawdę to bardzo fajnie. Słuchajcie, no wszystko zamarzło, łącznie z wycieraczkami. Możecie sobie wybrać pełne wyposażenie w tym samochodzie, może być wszystko, są takie fajne designy foteli, jak sobie zobaczcie w katalogu, designy kolorystyczne tego samochodu, panorama, e, wszystkie systemy, jakie tylko są możliwe w samochodach, oczywiście grzane, elektrycznie sterowane fotele, po prostu w tych samochodach może być wszystko, tylko automatycznie cena zrobi się droższa. Co jeszcze fajnego, to teraz w tej serii dziewiątej, która wychodzi, wyszła już praktycznie dwa dni temu, jeszcze nie widzieliśmy tych samochodów, jest dostępna wersja S-Design, czyli taka sportowa, sport design jak gdyby. Nie będzie żadnego sportowego silnika, bo jak, tak jak powiedziałem, w tych samochodach jest tylko i wyłącznie silnik jeden cztery szesnaście V w tym momencie ze względu na emisję spalin, ale pomijając już fakt tego silnika, designersko i te wszystkie dodateczki, takie smaczki, które ludzie bardzo lubią, będą w tym samochodzie i ten samochód naprawdę będzie fajnie wyglądał, w szczególności w jakiejś tam takiej kolorystyce czarnej, z czerwonymi dodatkami, czy jakieś, jakieś coś fajne, mm, fajne fotele, fajne napisy, jakieś takie fajne rzeczy. Słuchajcie, to jest właśnie bardzo fajne, bo kupujecie taki samochód, to jest taka, taka jak gdyby zabawka, taka troszeczkę jak gdyby resorówka, taka wasza po prostu zabawka z dzieciństwa, prawdziwa, którą możecie sobie pojeździć i pokierować. Słuchajcie, Fiat pięćset L, tak jak powiedziałem, mega niedoceniony samochód, warto sobie sprawdzić te samochody, warto nawet jak nie chcecie nowego, to warto sobie też zerknąć na e, rynek samochodów używanych, z tego względu, że tak jak powiedziałem, jest do wyboru bardzo dużo fajnych silników. Ja skupiłbym się praktycznie na silniku jeden cztery turbo, z czego jest tego jak na lekarstwo, bo jak sprawdziłem ostatnio, no dosłownie dzisiaj rano, sprawdziłem dostępność e, w portalach ogłoszeniowych, jeżeli są samochody, to wyskoczyło mi chyba szesnaście. Także nie ma tego dużo. Samochody wychodzą właśnie w fajnych kolorach, bo jakiś tam taki fajny żółty sobie znalazłem i wyobraźcie sobie, że macie taką, takie pięćset L, jakaś fajna felga, ponieważ w tych samochodach zawsze są jakieś bardzo fajne alufelgi, a Fiat ma wzorów tych alufelg tyle po prostu i one wszystkie są ładne. Co jest najfajniejsze, one wszystkie są ładne. I słuchajcie, jak sobie skomponujecie taki samochód i ten jeden cztery turbo troszeczkę z podniesioną mocą, jakąś taką, nie wiem, niech to będzie nawet w granicy tam stu pięćdziesięciu, stu sześćdziesięciu koni, w zupełności to wystarcza, słuchajcie. Jak na taki fajny, przestronny, rodzinny samochód jest to po prostu super autko. Miejsca w tym samochodzie po prostu jest tyle, <laughs> słuchajcie, że można w tym samochodzie tańczyć. A dzieci, jak wpuścicie je po prostu tamtymi drzwiami, to na stojąco przebiegają na drugą stronę, bez żadnego problemu. Także pod tym względem samochód jest super. I dla kogo ten samochód jest? Ja uważam, że ten samochód jest idealny dla mm, rodziny z dziećmi, czyli dwa plus dwa i dodatkowo może jeszcze jakiś pies. Nawet może być dwa plus trzy, z tego względu, że no może trzy foteliki tam z tyłu się nie zmieszczą, tak żeby zapinać jeden koło siebie, ale weźmy pod uwagę, że jest dwoje dzieci w małych fotelikach i trzecie już takie większe, co siedzi tak między nimi. To już może by się jakoś udało. Słuchajcie, idealny samochód dla ludzi starszych, z tego względu, no starszych, nie wiem, nie wiem jaki to jest wiek starsi, ale człowiek im starszy, tym szuka większej wygody. I jeżeli nie chce oczywiście kupować jakichś mega drogich samochodów, bo go nie stać, bo nie lubi, bo jest przyzwyczajony do marki Fiat na przykład, to takie pięćset L jest samochodem idealnym, bo tak jak powiedziałem na początku, do tego samochodu się idealnie wsiada z zewnątrz, otwierając drzwi, się po prostu wsiada na stojąco. Wysiada się po prostu spuszczając nogi i się po prostu jak gdyby zeskakuje. Także pod tym względem wiem, że ludzie starsi bardzo doceniają takie rzeczy. I do tego jeszcze ten wielki bagażnik, gdzie możemy sobie po prostu coś zawieźć, przywieźć, czy ze sklepu, czy na jakąś działkę, czy, czy nawet coś naprawdę dużego, z tego względu, że tą ka-, tą kanapę z tyłu możemy przesuwać. Oczywiście te, y, oparcia też możemy składać, także robi się z tego naprawdę duży van. Naprawdę, robi się z tego duży van. Słuchajcie, no i co? No plusem na pewno ta instalacja gazowa, o której powiedziałem, bo, no bo samochód ogólnie ten, no nie będę kłamał, ja tutaj tym samochodem jeżdżę i no nie chce mi spalić mniej jak te w mieście tam te osiem dziewięć litrów. Producent podaje tam bodajże chyba pięć dziewięć czy nawet pięć sześć. Nie wiem, jak się to, yy, jak to się osiąga. Może dlatego, że jest tak mega zimno. Yy, może dlatego, że jakoś za bardzo dynamicznie jeżdżę, ale nie wydaje mi się. Wy-, myślę, że takie trzeba przyjąć, że ten samochód z tym silnikiem spala w mieście około osiem dziewięć litrów i w momencie, kiedy zamontujecie instalację gazową, spalanie tego gazu będzie w okolicach tych dziesięciu litrów i macie jakieś dwadzieścia, może dwadzieścia dwa złote sto kilometrów, z czego w zeszłym roku gaz spotaniał nawet, pamiętam, chyba do złoty pięćdziesiąt i wychodziło wtedy sto kilometrów za piętnaście złotych. No to praktycznie, słuchajcie, za darmo. Jeżeli chodzi o serwis tego samochodu, jest mega tanio. Ten samochód tak naprawdę prawie w ogóle się nie psuje. Ten samochód jest fajny. Może na pierwszy rzut oka tak troszkę ta multipla Ale, ale, no nie, no przyglądnijcie się, on jest po prostu taki fajny, taki, ten samochód jest taki, taki miły, taki, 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 taki grzeczny, taka, taka, taka duża świnka morska, słuchajcie, taki, taki, no, on nie jest brzydki. On jest po prostu inny. Także słuchajcie, taki dodateczek troszkę do filmu z tego względu, że no tam mówiłem i z mrozu, nie wiem czy w ogóle coś mądrze mówiłem, bo po prostu jest <laughs> nie do wiary, co za sytuacja. Zamarza po prostu język w buzi. E, dlatego tylko taki szybki dodatek tutaj jadąc w samochodzie. No i oczywiście te wszystkie rzeczy, które powiedziałem, pokazałem, tak, tak, to wszystko, to wszystko jest prawdziwe, to jest wszystko na plus, ale dzisiaj odcinek mega ekstremalny, ponieważ w takim mrozie e, nigdy jeszcze w życiu nie pracowałem. Jeszcze w takich warunkach, gdzie w ogóle mózg nie chce pracować. Także to wszystko zamarzło. Wszystko zamarzło. Samochód zamarzł, ja zamarzłem, wszystko <laughs> dookoła zamarzło. Kamera zamarzła, obiektyw tam w ogóle zaparował. Wszystko fajnie, wszystko do pełna. Także słuchajcie, tak jak powiedziałem wcześniej, tam na końcu, jeżeli Ci się podobało, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcję, bo teraz już mi tak coraz cieplej, tak się już coraz bardziej rozmarzam, czyli tak się troszkę coraz bardziej język rozwiązał. Jest ogólnie fajnie, a e, nic, no ja jadę tym samochodzikiem dalej. Powiem Wam, że samochodzik bardzo mnie, yy, bardzo mnie się spodobał ten samochodzik. Bardzo mnie się spodobał. Taki, taki spokojny, fajny, bardzo użytkowy samochód, tak. Dziury, w ogóle ich nie ma. Tak, to tak, tak sobie po prostu tylko po tych dziurkach tak przeskakuje. Super fajne autko. I tutaj pod względem tej wielkości tego wnętrza i to, że ja jadę, słuchajcie, takim, tym, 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 yy, co się schodzi pod wodę, batyskaf, tak? Takim, takim bum, bum, bum. <laughs> Fajnie, fajnie, batyskaf pięcioosobowy. Możemy sobie <laughs> zejść na jakąś wielką głębinę. Słuchajcie, tyle. Jeżeli Wam się podobało, łapeczki, oglądamy dalej. Ja szukam jakiegoś fajnego następnego samochodu, a Fiacik pięćset L dzisiaj zamarza razem ze mną. Idziemy na kawkę. Pa!
Dzisiejszy test mogliśmy oglądać dzięki współpracy z firmą Autokrak. Oficjalny dealer marki Fiat, Kraków, ulica Radzikowskiego sto sześćdziesiąt.